Jestem Gremlin i słuchaj, dzisiaj chciałem Ciebie zaprosić na jutro na mojego live'a urodzinowego. Będzie on w najbliższą sobotę 27 listopada już od godziny 10 i jeżeli mi się uda, będzie to live 24 godziny. Oczywiście zobaczymy, jak mi się to uda ze względów, nie wiem, tam zdrowotnych, samopoczucia, etc., etc. Ale jak co roku na takim właśnie streamku urodzinowym będą dla was przygotowane nagrody. Jedną z nagród jest rzecz, o której mówiłem tutaj już w tym filmiku. Tam są też dokładne zasady, czyli konkurs, gdzie mogliście wygrać 100 zł. I osoby, które tutaj spełniły wszystkie wymagania powiedziane w tym filmiku, mogą <coughs> hasło wysłać mi na maila, który między innymi teraz wam się wyświetla na ekranie. Tylko pamiętajcie, ja będę akceptował tylko te maile, które wpłyną do jutra do godziny 9. Po tym czasie już mail nie będzie miał dla mnie żadnego znaczenia. Kolejna kwestia to są nagrody. Będą nagrody rzeczowe, będą nagrody w formie skinów. Mogę też powiedzieć, że są wśród tych nagród rzeczowych przygotowane nagrody związane z takimi markami jak marka Lego, czy też z marką Super Zinx, czy Super Things, jak to są te najnowsze serie, ja tam się dokładnie na tym nie znam. Będą również rzeczy związane ze skinami z CSGO. Mam kilka przygotowanych dla was skinów do broni, jak również i kilka naklejeczek na te bronie. Natomiast tak, jeżeli chodzi o nagrody, nagrody będę też przydzielał dla was co osiągnięcie kolejnych 10 subskrypcji na moim kanale będzie odbywała się takie losowanie. Im szybciej się uda wam wbić kolejne progi, no tym szybciej, że tak powiem, rozlosujemy wszystkie nagrody, dlatego zachęcam was do tego, byście na streamku udostępniali streamka i zachęcali znajomych do wbijania i subskrybowania kanału. Natomiast nie tylko samymi nagrodami streamek żył będzie, mianowicie będziemy grali w różnego rodzaju gry. I w tym momencie, w którym publikuje się ten film na Discordzie w dziale Plan Live, dokładnie cała rozpiska wam się wyświetli. Zresztą zapraszam was na tego Discorda, no bo wspólnie tutaj z innymi gamowiczami staramy się tam zbudować całkiem fajną społeczność. Także bardzo oczywiście serdecznie pozdrawiam tutaj osoby, które są już na naszym Discordzie. I słuchajcie, jeżeli chodzi o gry, Będą różnego rodzaju gry, również w nowości, ale też dobrze wam znane Bedwarsy, będą też Dead Swapy z widzami na jednym z moich serwerów. Będzie również Crab Game, także trochę będzie się działo. Będzie oczywiście CSGO, może wleci też Valorant, zobaczymy. Będzie też golfik, będzie też, myślę, coś z Robloxa, tak żeby każdy czuł się zadowolony i ukontentowany. Natomiast, tak jak mówię, pełna rozpiska jest w tym momencie już na moim Discordzie. Serdecznie was zapraszam. No i co? To jest w zasadzie chyba tyle. Tutaj nie ma sensu niepotrzebnie przedłużać. Mam nadzieję, że widzimy się już jutro na live'ie. Tak jak mówię, od godziny 10. Także dzięki, do zobaczenia i liczę na twoją obecność. Trzymaj się, cześć!